W Land Roverze, jak wiadomo, w Land Roverze ta rama nie jest zbyt optymistycznie wykonana i zakonserwowana, jak zresztą o, widać. Rdza ją bierze w wielu miejscach. Jeszcze na szczęście nie ma żadnych takich głębokich wżerów czy dziur, ale wygląda już tak średnio. Ruda wyłazi tam.
Chodź, nie idziemy tam, chodź. Chodź, tu idziemy.
To samo tutaj wszędzie.
Chodziłem na smyczy, o, zobacz. Tu tatuś pracę.
Tak wygląda w trakcie czyszczenia. I nawet jakiejś tragedii nie ma. Ale też nie jest idealnie, jak widać, trochę tej korozji tutaj wychodzi. I tu jeszcze jest w okolicach zbiornika. O, tam jest ruda, ale niestety skończy się, skończy się na tym, że będzie trzeba zbiornik wyciągnąć, bo inaczej tutaj nie dojdziemy, żeby to porządnie zrobić. I tak to tutaj działamy pomału. Widzicie, jeszcze jest pełno tutaj rdzy, ale damy radę. Teraz już widać wyjęty zbiornik. Tu jest widać, jak od środka wygląda rama, w sensie od strony zbiornika. Tej korozji tu trochę jest. To jest jeszcze do oczyszczenia. Tu już jest wstępnie oczyszczone na tej ścianie. Tutaj a, też to może słabo widać. O, tu już jest też poczyszczone trochę. Jeszcze tu na narożnikach przejdziemy szczotką. O, tu widać trochę wżerów już jest. Ale ogólnie tragedii nie ma. Tu w górnej części też trochę złapało nadwozia, nie tylko ramę. A tak to rama jest w trakcie czyszczenia. No a tu widzicie, znowuż jest do, do obrobienia. A wracając pod spód, no tu widać, wszędzie jest, wszędzie jest ruda. Jeśli przejdziemy jeszcze dalej, o, tutaj na tej okrągłej belce poprzecznej też. Także to wszystko, to wszystko musi zostać wyczyszczone. Wyczyszczone co najmniej tak jak tutaj.
Dziś bawię się w odrdzewianie. Gdzieś w internecie znalazłem taką metodę. Nie wiem jak to, jak to nazwać. Nie pamiętam, znaczy się. Eee, poprzez zrobienie roztworu wody i kreta i podłączenie do tego, do tego napięcia. Także zobaczymy, jak to będzie płyta. To jest stara płyta zardzewiała. Tu widać, jak ona wygląda. Połową jest zanurzona w tej brei, bo to, to już tak wygląda ta breja ze względu na to, że ponad godzinę już to się tutaj kotłuje. Bardzo mnie ciekawi, jakie będą efekty. To na wierzchu to jest tarcza hamulcowa, która robi za jedną z elektrod. Teoretycznie, jak to mówią, została podana na pożarcie, ponieważ ta, ta elektroda będzie w cudzysłowie znikała, a z elementu, na którym mi zależy, będzie znikać rdza. Zobaczymy, pokażę Wam, jaki będzie rezultat tego. No i tyle. Tak wygląda ta tarcza hamulcowa wyjęta z tej kąpieli, która była jako jedna z elektrod, na której miała się właśnie osadzać rdza. Także tak pięknie wygląda. No i ciekawe, z tej strony ona wygląda właśnie. Cała jest taka. I tak wygląda blacha po dwunastu godzinach w tym zajzajerze. Tu widać ładnie korozja zeszła. Jakieś drobne jeszcze są we wżerach. Teraz dalej fosforem trochę to potraktuję, zobaczymy. Kwasem fosforowym znaczy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak widać, trzeba było rozebrać całe zawieszenie, żeby wszędzie dojść. Tutaj już blacha pod, pod zbiornik wyczyszczona, przygotowana do malowania. Wszystkie te elementy będą pomalowane na czarno. Tu rama wstępnie właściwie już prawie dobrze oczyszczona, z wszystkimi punktami też na podwoziu. Wszystko to teraz będzie zabezpieczone specjalnym środkiem, który reaguje z korozją. I też jednocześnie, zaraz zobaczycie, o tutaj te wszystkie ciemne plamy, to już jest właśnie pomalowane tym środkiem. On dosyć fajnie pokazuje, w których miejscach jest jeszcze jakaś resztka korozji, które trzeba właśnie doszlifować jeszcze. Także to bardzo fajnie, bardzo fajnie działało.
I to tak fazami robiłem, czyli najpierw gdzieś tam najgłębiej, co się udało, to wyszlifowałem, zamalowałem i tak jechałem w kierunku tyłu. No, żeby wszędzie dojść, trzeba było wszystko rozebrać, każdy element zawieszenia. No tu wyraźnie widać właśnie te elementy wymalowane tym środkiem chemicznym reagującym z rdzą. Potem jeszcze było to przyszlifowane. Przyznam się szczerze, że drugi raz bym się nie podjął tego, bo czyszczenie mechaniczne za pomocą szczotki drucianej na szlifierce kątowej czy, czy wiertarką z, z tak zwanymi włosami murzyna to jest do ogarnięcia, ale tragedia. Oddałbym to do piachu. W sensie do czyszczenia piachem. Tutaj już widać specjalna farba antykorozyjna, taki grunt. Poszedłem w cały zestaw farb związanych z, z przemysłem okrętowym. Jak ktoś będzie chciał jakichś konkretnych namiarów, to mogę potem, potem podać już, bo nie chcę robić jakiejś tutaj reklamy. Wszystkie farby i wszystkie chemikalia, których stosowałem. Zresztą ich skuteczność dopiero się okaże po kilku latach. Będziemy widzieć, jaka, jak naprawdę one są skuteczne. Tutaj już następną warstwą, specjalnie innym kolorem, żeby łatwiej było, łatwiej było pokrywać tę powierzchnię. Widać, czy jest wszędzie pokryta. Tu już jest warstwa epoksydu, podkładu epoksydowego. Też od razu dolną część zawieszenia, czyli cały most został też wyczyszczony i pomalowany przy okazji. Też były tam już zaczątki, zaczątki korozji. No, malowałem tylko te punkty, gdzie było doczyszczone do, do czystego, czyli gdzie wcześniej były, była rdza, a tam, gdzie była dobra konserwacja, to nie ruszałem tego, nie. Uznałem, że nie ma potrzeby, żeby zrywać całą konserwację aż do, aż do gołej blachy, także oczyszczałem tylko te miejsca, które wydawały mi się podejrzane lub wyraźnie było widać rdzę. Tu już na wierzchu ostateczna warstwa, to jest farba poliuretanowa. A, i tu już jest poliuretanem, był cały, cały obszar pociągnięty łącznie ze starą konserwacją.
No i zmontowane zawieszenie, wszystkie elementy. W niektórych miejscach widać zacieki od, od wosku, bo wszystkie profile zamknięte zostały też zalane woskiem, żeby było zabezpieczone wewnątrz. E, oczywiście wcześniej było to wypłukane wszystko dokładnie ciepłą wodą. No, teraz jeszcze sprawdzam tutaj grubość powłoki, jaka mi wyszła i widzę, że całkiem nieźle wyszła. I na całej wielkości, na całych powierzchniach jest podobna grubość, także to też jest dosyć dobre, dobrze świadczy o tym, jak mi się udało to położyć. Efekty będzie widać dopiero za kilka lat, ale zobaczymy. To może za parę lat dogram do tego filmu coś i wam pokażę.